Panowie, ja mówię 3-4, a wy pokazujecie, tak? Są już wybrani przedstawiciele? Pierwsza para to Książulo i Wojek oraz Duże P i Tetris. Minuta na temat Tutii i Czysty.
Kiedy wbijam, no to mam luzik, my Tetris P, a wy ci drudzy. Ale dobra, no to w sumie mam bekę, no bo pojebany to jest, że nawijam do dwóch równocześnie.
Matis, gęba na kłódkę, za wygraną otworzy z kebabem budkę. Dobra, lecę z tą szmulą, no to jest czapaty książulo.
Nie no, kiedy wchodzę, to nie mogę tutaj z beczki, jeszcze wszystko się ułoży, tak jak Tetris. No i wbijam sobie, no i mam łatwiznę, duże P, patrzę teraz na dużą pizdę.
Dobra, on się sprzedał, duże P, raczej duży pedał. Dobra, teraz wiedzą ziomy, a z tym krzyżem we freestylu nie jesteś zaprzysiężony.
Nie no, wiem, że nie czytasz żadnych książek, ja książulo, a ty kurwa mały książę. Nie no, sobie wbijam, no i mam tą bekę, jak ci zajebie, odlecisz na inną planetę.
Dobra, książulo, napierdalam no i lecę z tą szmulą. I teraz tak lecę, mogę tu skoczyć, poskładamy was, jakbyśmy składali klocki.
Nie no, kiedy wbijam, no to obsracie zbroję.
10.
Ja sobie tu wbijam tu zupełnie tak jak Wojek. No i jeszcze dodam coś, tak jak książulo, walisz mi konia, najlepiej oburącz.
Ej, w sumie ważne słowa, to na pewno nie jest przyszłość freestyle'owa.
Poszło! Dzięki serdeczne, to byli Tutii i Czysty.
Yo, yo, yo!
Odpowiedź Duże P i Tetris.
Yo.
W tej roli Matis oraz Kruczek.
Wow, wow.
Lecimy z minutą Proxima, dajcie swoje łapy!
Łapy, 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 łapy! Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Matis otworzy kebaba, to rozkminka! Cipa jego panny jak baraninka! Raz, raz, raz! Raz, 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 raz! Ja pierdolę, cisnę zjeba! Znałem już jednego okularnika i przejebał!
Wow, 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 wow. Ty jebana ruro. Ty jesteś jak księżulo? Raczej kurwa najebany jak księciunio. I to jest proste, wejdę na Braga, kierowniku daj 2 złote na kebaba.
Tak jak tu wchodzę! Raz, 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 raz! Wpada Kruczek, yo, tak to leci! Wpada koziołek i pierdoli takie dzieci! Ale czekaj, jedna chwila! Pobierasz wypłatę od pedofila!
Wow, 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 wow. Dobry temat, na membrany, ty grasz w Tetrisa ze swoimi chromosomami. I to jest proste, wejdę sobie w bitwach, chromosomy chyba kurwa liczba nieparzysta.
Dobra, jaki Tetris?
10.
Gram kolego! Klocek koziołka wchodzi w Pejtiego! Jadę ziomo, jego klocek wchodzi na klatę piersiową!
Poszło! To był Matis i Kruczek. Ostatnie wejście na temat i wczucie się w rolę ze strony Koziołka i Pejtiego.
A jesteśmy kim?
I wiecie co? Możecie sobie wybrać. Taco Hemingway i Dawid Podsiadło albo Shrek i Osioł.
Shrek i osioł.
Kogo wybieracie?
Shrek i osioł.
Shrek i osioł.
Proszę uprzejmie.
Yo, jadę gnoi, startujemy na planetę z twoich zakoli, ale on ma głowę, wchodzę pod wokale. Widzieliście kiedyś lotnisko zardzewiałe?
Yo. Yo, yo, yo. Jestem Shrek, a twoja żona będzie kurwa Fiona robiona! Baby! Daleko jeszcze?
Ej, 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 ej. A to jest konfidencka cipa na stylach jak Tetris, bo chciał wydać Mila. Jadę na bity, ale nie doczekamy się progresu jak jego płyty.
I, a, i. Yo, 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 yo. I, a, i, a. Siadaj na koka, a ja w tym czasie wyrucham smoka! Bez bekiem! Koziołek jest najlepszym Shrekiem!
Ich rap nie bangla, wypierdalać z naszego bagna! To jest tak, z naszego bagna, a z mordy wyglądasz jak Lord Farquaad.
10.
Jego mama mała, tłusta, miała być stara wróżka, ale miała być stara wróżka, a jest tylko matka, kurwa.
Po rundzie tematycznej przechodzimy do odpowiedzi bez tematu. Każda z ekip będzie miała 2 minuty na tym bicie.
Raz, raz, raz.
Wolna Amerykanka, można już robić wszystko, w nikogo się nie trzeba wcielać. Zaczynamy. Tutii Czysty, 2 minuty do waszej dyspozycji.
Łapy, łapy, łapy. Mówi o zakolach ta pierdolona dziwka, przecież też się ma, tylko kurwa jest tu grzywka. No i dobra, ziomka bronisz, ale dziwko zakol też nie zasłonisz.
Nie no, teraz wbijam i co by nie było. Taki prawilniaka, ijo, ijo, ijo. Nie no dobra, teraz wbijam sobie hip-hop. Chcesz mieć kurwa kontakty z policją?
Wow, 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 wow. Yo, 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 yo. Wyruchasz smoka? Całkiem nieźle. Twój stary też ruchał co popadnie, dlatego tu jesteś. Wow. I powiedz mi jedno, jebana kurwo. Jakim trzeba być chujowym programistą, żeby dorabiać się na walkach z kryminalistą?
Yo.
Yo, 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 yo! Jakie ijo, ijo! Ja tu lecę na zwrocie, ten sygnał słyszy twój stary w robocie!
10.
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! A patrzcie na tą mordę, jak daje rymy! On ma ryja jak kurwa klaun z plasteliny!
Yo, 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 yo. Pizda twojej panny jak plastelina, dziwko zamilcz, bo kurwa zostaje między rękami.
Ej, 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 ej! A co ty nawijasz o dzieciach, mała mendo? Przez ciebie w Chinach można mieć tylko jedno dziecko!
Raz, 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 raz.
No ja!
Jakie ijo, ijo, nie ijo, ijo, to jak Hiroshima. Ciebie Hironima, a ja mam kilo z kila. Twoi starzy kurwomi piją z kija. Potem wracają na chatę i piją syna.
Dobra, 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 dobra.
Yo, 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 ej. Jebać kolejność, na chuj się dławisz, jebany dresie, co? W matmę nie potrafisz? Dobra, to jest właśnie chłosta, no i teraz właśnie wyruchał koziołek osła?
Kiedy sobie wbijam, jesteś rozpierdolony. Widać, że z matmy to jesteś zielony. No i jeszcze powiem, jesteś konkret chujem. Ruchałeś smoka, dziś ojebiesz smocze kule.
W Chinach można mieć jedno dziecko, na szczęście wystarczy, żeby im spuścić wpierdol. Wbija Mendo, wbija sobie Kruczek, teraz będzie legendą.
Tak, tak, tak! Bili syna, jadę pomału, a koziołka od razu oddali do Monaru! Raz, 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 raz! Raz, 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 raz!
10.
Jareczku, tata ci powie tak, przecież z mamą nie pozwalamy ci ćpać!
Po ostatnim wejściu.
Ej, ijo, ijo, a starzy Kruczka w domu bijo, bijo! Bijo, bijo, a on się ciągle modli do ojca, bijo, bijo!
Po walce!
Jeszcze ja!
A, proszę uprzejmie.
Raz, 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 raz. A ty wiesz, co powiesz swojej starej dzbanie? Proponuję wieczne odpoczywanie. Yo, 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 yo. Yo, ej, to jest rozkmina! Od kiedy kurwa kruki latają w Chinach?
Zróbcie hałas dla wszystkich zawodników z tego barażu! Tylko przypomnę, że zmierzyli się w nim Koziołek, Pejti, Tuti, Czysty oraz Matis i Kruczek. Głos leci do jury. I już za chwilę poznamy ekipę, która zakwalifikowała się do dalszego etapu. Panowie, skoro oni się jeszcze naradzają, może wy zajmiecie jakieś stanowisko. Proxima, kto powinien przejść dalej? Czy powinni to być Tuti i Czysty? Czy powinni to być Matis i Kruczek? Czy może powinni to być Koziołek i Pejti? Jurorzy, wiecie już, co sądzi publiczność, czas by głos zabrał Murzyn.
Okej, generalnie chciałbym... Nie, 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 nie. Ten hałas chciałbym dograć. Ten hałas chciałbym dograć między tą parą a tą parą. Dogrywamy hałas, jakby jesteś... Tak. Nie, kurwa, chuj w dogrywkę.
Okej. Dobra, moi drodzy! Moi drodzy! Potrzebujemy waszej pomocy. Czy w tym starciu lepszy był Koziołek i Pejti? Czy Matis i Kruczek? Kurwa.
I co, łatwiej? Łatwiej?
Nie no, chuja łatwiej. Dobra, macie, kurwa, macie to. Dogrywkę robimy. Nie,
Jurorzy, myślę, że to jest czas, żebyście określili zasady dogrywki.
Okej, nie ma, rozumiem, ten wpisanych żadnych zasad.
Nie, jest to sytuacja zupełnie bez precedensu. Nigdy nie było dogrywki wcześniej. Panowie, decyzja, bo zawodnicy stygną.
Ja wiem. To co, tak? Okej, Nie, 4 po 4 chcecie? Okej, i co? I wtedy 2 minuty, tak? Każda para?
Ale czekaj, tylko Matis i Kruczek i Pejti i Koziołek?
Tak.
To myślę, że to jest dobry moment, żeby zrobić hałas dla Tutiego i Czystego, którzy może przejdą dalej.
Nie przejdą.
Ale i co, zmieniamy się, oni, my, oni, my,
Dobra, słuchajcie.
Tak.
oni, okej, okej.
Dobra, już wiemy, sorry, zamuliłem troszkę, dużo się dzieje, sami rozumiecie, rdza. Mamy po 4 wersy, Koziołek i Pejti, a także Matis i Kruczek. Gramy o to, kto zacznie, papier, kamień, nożyce, 3, 4. Matis i Kruczek zaczynają.
Mamy jeszcze jakieś
Yo, yo.
Ale dajcie nam temat jakiś może, nie?
mikrofony?
Lecimy bez tematu, panowie.
Ja pierdolę.
Nie, no bez sensu jest bez tematu, rzućcie nam temat jakiś.
Co tu się odpierdala w ogóle?
Słuchajcie, możemy się wcielić w postaci. Maria Skłodowska-Curie i Mikołaj Kopernik, a także Dorota Wellman i Marcin Prokop. Kto jest kim, panowie? Zapraszam. Matis i Kruczek to Prokop i Wellman, Koziołek i Pejti to Maria Curie Skłodowska i Mikołaj Kopernik.
Wow, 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 wow.
Let's go! 2 minuty po 4 wersy!
Yo, czuję się jak Dorota Wellman. Twoja laska jest troszeczkę jak Velma. I to jest proste. Harakiri to postrach na ciebie. Harakiri, Skłodowska.
Wokół ziemi orbitujesz, ale z ryja ci jebie nawet jak orbit żujesz.
A tego zjeba jebać, bo zapierdolił całą tablicę Mendelejewa!
Dobra, dobra, dobra. Raz, raz, raz. Raz, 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 raz. Dobra, siema, teraz wbijam. No i powiedzieć to muszę. Pomylili Dorotę Wellman z Pukusiem. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. A przestań mnie obrażać, kurwo, po wyglądzie, bo w końcu się wkurwię i na ciebie usiądę.
Yo, zajebiście! Kruczek kurwa, skąd te pedalskie propozycje? Jadę na zwrot nad nich dziwnego, jak ostatnio klękał do teleskopa.
Yo, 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 yo. Przecież twoja laska się tak puszcza na trasach, że nawet Kopernik nie wie, kto kogo obraca. Yo, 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 yo. Pedalskie propozycje? Przecież wczoraj na kutasie zajmowałeś propozycję.
Raz, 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 raz. A twoja matka tak się puszcza kondomie, że ją puszczają na Polonii po Polonie! Rana nana, pierdolona, znowu naćpana!
Dobra, yo, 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 yo. Tak, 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 tak. Co pierdolisz o kondomach? Zamknij ryj, ziomek, ciebie powinni dojebać, jak byłeś w kondomie. Jesteś cwem, starego szmatą zmazuję z kafelek.
Dobra, dzbanie, Durek z twoim rodzicom wypłaca odszkodowanie. Debilu, a w twojej dupie był Unimilu!
10 po ostatnim wejściu.
Wow, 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 wow. Wypłaca mu odszkodowanie, niestety na twoją mordę kurwa nic nie zostanie. Wejdę w wersach, nic nie zostanie, ewentualnie moja sperma.
Widziałem kondona w lustrze kondonie, było weneckie, stałeś po drugiej stronie. Widziałem jeszcze dzbanie, jak zaczynałem wyprzedzanie.
Dobra, zamknij ryj na sztosie! Ewidentnie, kurwa, temat mają w nosie!
Poszło!
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Kiedy wpadam, możesz, kurwo, siedzieć! W Krakowie nie ma mefedronu, mają pokruszoną kredę!
On jest z Chin, on mieszka na Śląsku. Kto kurwa z nich mówi lepiej po polsku? Jadę bragi, jak patrzę na ryj, raczej nie Matis. <laughs>
Poszło po walce! Zróbcie hałas dla Matisa i Kruczka, a także Pejtiego i Koziołka! To oczywiście tak naprawdę Maria Squidi i Kory Skłodowska, Kiri, Mikołaj Kopernik, Dorota Wellman i Marcin Prokop. Ej, publiczność, czy lepsi byli Matis i Kruczek? Czy może rozwalili ich Pejti i Koziołek? Halo jurorzy, co tam u was?
Jesteśmy gotowi, dalej przychodzi Pejti i Koziołek.
Słuchajcie, Pejti i Koziołek dołączą do jednej z grup, zaraz się okaże do której.